Nikt się chyba nie spodziewał w polskim internecie zobaczyć bifu Katarzyny Nosowskiej i Caroline Derpienski. Caroline po raz pierwszy zasłynęła chyba wtedy, kiedy Marcin Dubiel zwrócił uwagę, że jest na liście najbardziej znanych osób na Instagramie, a jednak nikt o niej za bardzo nie słyszał, sugerując tym samym, że ma kupionych obserwatorów. Jest również znana ze swoich kontrowersyjnych wypowiedziach w wywiadach. Ostatnio Nosowska dodała reklamę, która nie jest taką typową reklamą, tylko tutaj artystka wciela się w rolę amerykańskiej gwiazdy i ludzie w komentarzach bardzo szybko tą całą personę połączyli z Caroline Derpienski. Co się oczywiście Caroline bardzo nie spodobało, odpaliła się w komentarzach pod tym filmikiem, nawet zaczęła odpowiadać celebrytom na komentarze. Nie mogło się obyć również bez setu Insta Stories całego w napisach. Tutaj na przykład zaczyna się słowami: nie od dziś wiemy, kochani, że polskie babcie mają do mnie słabość, obsesję oraz szukają fejmu. Caroline zasugerowała również, że Nosowska ma destrukcyjny wpływ na ludzi. Jeśli chodzi o komentarz artystki, to dodała drugi film i wtedy w opisie napisała tak: Part dwa ostatnia, bo za radą pani Caroline spojrzałam w lustro, odoperowałam plastycznie twarz i idę do prawdziwej pracy. No Caroline nie była wielką fanką tego opisu i w komentarzu wkleiła numer do szpitala psychiatrycznego.